Cześć, ja jestem Kamil i witam Cię w odcinku, w którym pokażę Ci, jak skutecznie, efektywnie rolować łydki i przód piszczela, aby pozbyć się towarzyszącego głównie biegaczom schorzenia spleen shit i wspomóc rozluźnienie tylnej taśmy i poprawić zakres ruchu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, w miednicy, pozbyć się bólów pleców, a wszystko dzięki temu, że zrolujemy łydki. Do wyboru mamy kilka przyrządów. Pokażę Ci dwa rollery. Jeden jest znacznie bardziej miękki, drugi jest troszkę twardszy i w zależności od tego, jak odporni jesteśmy na dyskomfort, jak odporni jesteśmy na odczucia bólowe, warto zaopatrzyć się w taki roller, który nie będzie dla nas zbyt twardy. Ja zachęcam jednak za zakupienie sobie od razu troszkę twardszego wałka, z racji tego, że on po prostu wystarczy na dłużej, a możemy stosować takie techniki rolowania, gdzie powiedzmy ten nacisk będzie troszkę mniejszy. Zaczynamy rolowanie łydki. Możemy sobie zacząć od okolic kostki. Opieramy się na rękach, podnosimy ciężar ciała i w miarę powolutku przerzucamy go na właśnie okolice naszej łydki. Jeżeli jest to dla nas tkliwe, wystarczy jak jedna noga będzie na wałku, wtedy powolne ruchy do przodu, do tyłu, powiedzmy długości centymetra, dwóch przesuwamy. Jeżeli okaże się dla nas, że to w ogóle nic nie czuć i nie czujemy żadnego dyskomfortu, możemy sobie postawić nogę na nogę. Wtedy musimy pamiętać o tym, że no troszkę więcej tego ciężaru ciała będzie spoczywać na naszych ramionach. No i wtedy to rolowanie, oprócz tego, że będziemy czuć jakiś tam dyskomfort w nogach, w łydkach, będzie nam generowało powiedzmy zmęczenie ramion. Dlatego właśnie w takiej sytuacji przejdziemy sobie do rolowania właśnie przodu łydki, czyli do przodu piszczeli. Tutaj sobie będziemy rozluźniać te mięśnie piszczelowe przednie. Musimy też pamiętać o tym, że nasza łydka to nie tylko powiedzmy sam tył, ale też delikatnie boczne, przyśrodkowa i zewnętrzna strona. Dlatego rolując łydkę warto sobie jest tą nogę obracać jakby do lewej, do prawej, tak żeby całą tą łydkę rozrolować. Nie musimy jeździć tylko przód, tył. Jeżeli znajdziemy takie napięte miejsce, tak jak na przykład u mnie tutaj bliżej środka jest, kładziemy sobie na nogę na nogę i możemy o właśnie tutaj takie bolące miejsce zdefiniować, znaleźć, podociskać, popracować trochę stopą do zgięcia i do wyprostu, tak żeby w miejscu, gdzie naciskamy, troszkę ten mięsień porozciągać. Warto jest też pamiętać o tym, aby podczas rolowania nie zaciskać się, nie napinać, raczej starać się cały czas swobodnie oddychać, relaksować. Wiem z pracy z moimi podopiecznymi, że słowo relaks jest tutaj bardzo nie na miejscu, bo oni się relaksują w domu pod pierzynką. Natomiast starajmy się pozwolić tym mięśniom troszkę rozluźnić, nie napinać się dodatkowo, nie zaciskać zębów, nie blokować, mimo tego, że ja wiem, że to boli, bo ja też to właśnie teraz czuję, że boli, ale starać się swobodnie oddychać i zobaczcie, można to sobie robić w takie okrężne, jakby taki okrężny sposób, rozcierać na boki, prostować, zginać, prostować, zginać stopę, tak żeby jakby te mięśnie łydki nam one też zapracowały, pomogły rozluźnić właśnie napięte mięśnie. Jeżeli zmęczą nam się już ramiona, no to wtedy, tak jak powiedziałem, możemy przejść właśnie do przodu ud i tutaj musimy pamiętać o tym, że jednak duża część tutaj tej nogi, no to jest sama kość i tutaj tego raczej nie chcemy rolować. Skupiamy się na tej takiej przedniej, ale zewnętrznej części nogi, gdzie mamy tutaj mięśnie i w tym momencie, w tym miejscu sobie ustawiamy właśnie roller. Najfajniej ten przód rolować jest w ten sposób, że tak jakbyśmy sobie po prostu klęczeli na wałku. Fajnie można sobie wypracować więzadło rzepki, popracować tutaj troszkę, poruszać znowu na boki, rozluźnić te więzadła rzepki, nadać jej trochę mobilności, pokręcić się i wtedy śmiało przejść właśnie do rolowania mięśni piszczelowych przednich. Tutaj po prostu tak jakbyśmy klęczeli, no te łapki, mały ciężar ciała przejmują, większość tego napięcia jest jednak na nogach i jeżeli tutaj nie znajdujemy żadnego większego napięcia, jeżeli rolując dwie nogi nie widzimy żadnego napięcia, jeździmy troszkę do boku i tutaj właśnie już się pojawia coś takiego, że można troszkę przytrzymać, zaczynają też delikatnie drżeć stopy, no to jest jak najbardziej w porządku, jak najbardziej ok, no z racji tego, że powiedzmy te mięśnie się kurczą, męczą, i ta praca stopy też będzie widoczna. O, właśnie tutaj u mnie po tej lewej stronie jest troszkę więcej tego napięcia. Jeżeli chcemy sobie troszkę podnieść intensywność tego, docisnąć nieco bardziej, podobnie jak z łydką, możemy położyć nogę na nogę, pokręcić, znaleźć te miejsce tutaj troszkę bardziej u góry, trochę bardziej na dole. Przy samej stopie nie ma to tak naprawdę większego znaczenia. Tam, gdzie odczuwamy jakieś silne napięcie, jakieś odczucia dyskomfortu, możemy śmiało jeździć, próbować właśnie trochę pod tym kątem, trochę pod tym kątem, byle właśnie nie najeżdżać na kość. Pamiętamy o tym, że rolujemy tylko tkanki miękkie. Doskonały sposób też jakby na rozluźnienie samego stawu skokowego też jest po prostu dociśnięcie tutaj tego miejsca zgięcia i popracowanie troszkę stopą tak, żeby te mięśnie piszczelowe, one też troszkę zapracowały pod dociskiem, żeby się troszkę rozluźniły. To działa po prostu podobnie jak zabieg u fizjoterapeuty, który gdzieś tam dociska mięsień i na przykład kończyną nam rusza na boki. Więc po prostu można sobie robić taki zabieg fizjoterapeutyczny w domowym zaciszu z wykorzystaniem drobnego sprzętu, który kosztuje mniej niż 50 zł, a potrafi zaoszczędzić drogie kuracje rehabilitacyjne. Jeżeli nam już troszkę ręce odpoczęły, z powrotem, żeby nie tracić czasu, wracamy do łydki. Teraz druga strona. Spróbujemy sobie też troszkę porolować. I tak jak mówię, nie ma tutaj żadnego problemu, żeby troszkę pokręcić na lewą, na prawą stronę, docisnąć bardziej jeden, docisnąć bardziej drugie, położyć nogę na nogę, znaleźć taki punkt, gdzie boli, porozcierać, pokręcić kółeczka. No nic nie stoi na przeszkodzie. W domowych warunkach możemy sobie robić co chcemy, niezależnie jak dziwnie to może wyglądać. Dla osób, które jakby są już wprawione w bojach, już troszkę czasu na rollerze spędziły, można też wykorzystać takie akcesoria jak duoball, podwójna taka piłeczka, która ona się bardzo fajnie komponuje tutaj w łydce, bardzo fajnie od samego stawu skokowego można sobie rozluźnić głównie brzuchaty łydki, gdzie bardzo fajnie nam to pracuje. Znajdujemy sobie takie miejsca tkliwe. Tutaj ta piłeczka, ona już trafia bardziej w punkt, jest bardziej konkretna, więc ten nacisk jest znacznie większy i to odczucie relaksacji, jeżeli przytrzymamy troszkę czasu, popracujemy w tym punkcie, będzie znacznie większy.
Tą piłeczkę wykorzystamy jeszcze niejednokrotnie przy innych częściach ciała, ale zademonstruję Wam kolejną rzecz, taką pojedynczą piłkę, która jakby tutaj wejdzie nam bardziej w mięsień płaszczkowaty, który jest pod brzuchatym, który znowu bardzo punktowo pracuje i to już jest naprawdę dla osób, które potrafią znieść dość spory ból, natomiast to zaowocuje konkretnym rozluźnieniem. Ta praca łydki, praca całej tylnej taśmy naszego ciała będzie znacznie lepsza. U mnie osobiście nawet 15 minut rolowania tych łydek pozwala już znacznie swobodniej chodzić, znacznie swobodniej się poruszać i ból kręgosłupa, który mi doskwiera, gdyż mam też swoje problemy z kręgosłupem, dlatego chcę Ciebie też ustrzec przed nimi, nagrywając takie materiały. Mamy trzy rzeczy, które w zależności od jakby naszej tolerancji na dyskomfort, na nacisk, jesteśmy w stanie używać. Jest to roller, jest to duoball, jest to taka piłeczka, których już bardzo często producenci sprzedają w komplecie, który kosztuje powiedzmy w okolicach 50 zł, a czasami nawet i znacznie taniej, a jesteśmy w stanie wykorzystać to do wielu części ciała, żeby je zrelaksować, rozluźnić, pozbyć się przede wszystkim bólu i poprawić naszą ruchomość. Jeżeli interesuje Cię ten temat, proszę subskrybuj mój kanał Ruchowe Rewolucje. Oglądaj także moje shorty, gdzie znajdziesz dużo takich ciekawych informacji przekazywanych w krótkich treściach. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego, oby jak najmniej bólu podczas rolowania i widzimy się już następnym razem. Do zobaczenia.